Jeśli jesteś na katolickiej mszy świętej, która potocznie zwana jest mszą świętą trydencką i masz dzieci, które już powoli zaczynają oglądać rzeczywistość i nie wiesz, co z tymi dziećmi zrobić, masz poważny problem, a one wiercą się, a to zabierają książeczkę, a to bawią się różańcem. Wydawnictwo Te Deum, wydawnictwo Tradycji Katolickiej, stworzyło mszalik dla dzieci z pięknymi obrazami, nie prymitywnymi obrazkami, ale rysunkami, które są bardzo porządne od strony estetycznej i pięknymi obrazami. Jak korzystać z tego mszalika? Jak wdrożyć go w życie, te, to liturgiczne życie waszych dzieci? Gdybyście, drodzy Państwo, chcieli się o tym dowiedzieć, zachęcam do wysłuchania wywiadu z autorką tego mszalika i jego bohaterką, tak można powiedzieć, o tej, która dała inspirację do powstania mojego pierwszego mszalika. Wydawnictwo Te Deum poleca. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.